Z tej strony czterdzieści pięć. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jakie zaszły zmiany na moim serwerze. Jak już na początku widać, y, spawn się zmienił, ale to przez to i kilka innych rzeczy, ale to przez to, że ktoś weszedł na serwer i zniszczył spawn i kilka rzeczy innych. Widzicie, trochę jest ten lepszy spawn. I tu tak tam można wziąć kilka, jedną rzecz ze skrzyni, tu drewno jest, brzoza i coś tam jeszcze, jeszcze pamiętam. Piecyk, w środku węgiel, crafting, no i administracja. Ja, Bakor i jeszcze jest tam chyba dwóch adminów. Tu się nic nie zmieniło. Tu są tablice adminów, informacje, jakie komendy, time day. Proszę się budować i dać znak działka i nick swój. Ukośnik spawn. Nie wolno niszczyć. Dobra. O, ktoś napisał na homości. M R Karol, welcome to Minecraft server. Tu się buduje ja. To będzie taki hotel. Caritas. To są działki. Tu się, o ile tutaj jest działka też. Tu się do, buduje Manuel. Serdecznie go pozdrawiam. Tu będzie, z tego co ja wiem, więzienie Bakora. Chyba. Sorry za te lagi, ale Frapsem nagrywam i Moody. To Fraps tak laguje. No, Bakor. Tu będzie więzienie Bakora. Tutaj jest, jak widzicie, zamek B V. Nie wiem, już nie pamiętam nazwy niku. No i to chyba wszystko, co się zmieniło na tym serwerze. Zachęcam do oglądania. No i to wszystko, więc trzymajcie.
I can make tons of T N T, 'cause I rule my world, made in three by three. I'ma blow stuff up with my T N T.